To jest ten dzień, Wojanowiczanie! Dziś poznajemy żółciaka! I
Żółciak, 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 żółciak!
są tu wszyscy, nawet Kati wróciła z Wojanowic dla dziewczyn dla tej sytuacji specjalnie.
Tak, chcę poznać nowego ziomeczka.
Tak, i ten nowy ziomeczek zrobił nam mega prezenty. Między innymi zostawił nam tutaj takie ładne koszuleczki Wojan Team, plecaczki,
Wow!
Przedmioty!
czapeczki, portfel, nawet taki fajny breloczek Wojana, mojego skina, what? I słuchajcie,
Ja go mam, ja go mam!
A ja mam plecak!
widzowie,
Ja mam plecak!
i wszystkie te przedmioty są przecenione już od dzisiaj! Black Weekend wystartował na Wojan Shopie i możecie robić zakupy w mega promocyjnych cenach takich, których nie będzie przez kolejny rok. Wykorzystajcie te ostatnie dni Black Weekendu teraz. Piątek, sobota, niedziela. A my mamy tutaj informację od Żółciaka. Chodźcie do mojego domku z komputerem.
Domek naprzeciwko mnie.
To.
To jest ten domek, w którym zostaliśmy wciągnięci do jego gry. Okej, chodźmy, chodźmy.
O.
To może nam się pokazać. Bądźcie przygotowani, on tam może być. I słuchajcie, jakby co, miejmy na wszelki wypadek przedmioty, wiecie, mieczyk i tak dalej, gdyby chciał.
Stresuje się, ale on jest miły, on jest miły.
Ja jestem ubrany, wojan, patrz, jestem gotowy.
Wow, wow, wow.
Niech ktoś tylko podejdzie, to ma...
Wow, wow, Noobek.
<laughs>
Dobra, nie, damy radę.
Tak, zobaczymy.
Dobra, uważajcie, on tam może być. Przygotujcie się, on tam może być. O, żółciak. A, co to?
Ust! Oj!
Co to jest? Znak zapytania chodzący!
Ej, główka.
Znak zapytania?
Znak zapytania chodzący.
On się ukrywa przed nami jeszcze.
Halo, dzień dobry, to pokażesz nam się w końcu, czy nie, żółciaku?
Tu jest coś
Zadanie.
Zadanie.
napisane.
Narysujcie, jak sobie mnie wyobrażacie.
Ja chcę narysować.
I wtedy nam się pokażesz, żółciaku? Czy nie? Dobra! To rysujemy, chcemy cię zobaczyć, gdzie ty idziesz?
Na pole do rysowania.
On idzie...
Tak, idziemy do miejsca, gdzie można rysować.
O.
Tak, patrzcie! Mamy tu! Dobra, każdy sobie weźmie po jednym do rysowania, okej. I mamy rysować, jak sobie go wyobrażamy. Dobra.
Na żółto, na żółto.
Ja narysuję, ja narysuję.
To dawaj.
Ja narysuję.
Rozwal sobie, Kati, jeszcze tą ramkę i kliknij prawym na to i wybierz rozmiar swojego tego.
A dobra.
Ja sobie
Żółty
Jaki rozmiar?
wezmę...
ziomeczek, okej.
32 będzie git chyba, albo nawet więcej.
Rysujecie twarz?
O.
Tak, rysuję.
Wow!
Ja rysuję całego skina, słuchaj. Dobra, żółciak to żółty kolor, więc wyobrażam sobie, że ma coś takiego.
Aha. Masz rację.
Trzeba być kreatywnym, czekaj, kreatywność, poczekaj.
Wydaje mi się... Tak, kreatywność level milion. Zrobimy mu oczy, okej, fill, teraz wypełnimy te oczy. I teraz znowu wrócimy z rysowaniem. Ja mu zrobię takie oczy jak ma noobek. Nie wiem czemu wyobrażam sobie, że żółciak ma oczy jak noobek.
Nie.
Sorry. Serio, tak mi się wydaje, no zobaczymy, słuchajcie.
Dobra, zobaczymy.
I damy mu teraz taką...
Ja chyba wygram. Ja chyba wygram, wiecie?
Tak? Czemu? Skąd wiesz, że wygrasz?
No bo tak mi dobrze idzie.
Dobra, to będzie żółciak. Znaczy,
Ja już myślę, że wiem.
Kolor skóry!
to powinno być kwadratowa w sumie twarz, co nie? Tak mi się wydaje. Dobra, tak, tak. Ale ja zrobiłem okrągłą. Dobra, tak. Oczywiście tutaj standardowe mamy rzeczy, czyli takie chodzenie. Dobra, buciki na pewno ma. Na pewno ma buciki, więc zróbmy kolor bucików taki troszeczkę brązowiutki. Okej, coś takiego.
Dobra, dobra, ciałko, okej. Ja nie robię takiego minecraftowego typowo.
I co?
Ja robię.
Ja też nie.
A co robicie? A co robicie?
Rysujemy, rysujemy, jak będzie żółta postać wyglądała.
<laughs> Dobra, ja robię coś takiego. Patrzcie, to wygląda no 1 do 1 jak żółciak, słuchajcie, żółciak. Dobra, zróbmy mu jeszcze tutaj takie cienie, żeby to ładnie wyglądało. Ej, jak to fajnie wygląda.
O, ale buzię robię, dobra, fajne to będzie.
Fajna będzie buzia? Fajna! Dobra, ja też.
Co ja rysuję?
Ja sobie dam taka, o, takie. <laughs> Z brwi jakie dałem mu. <laughs> Albo dobra, zostawię.
<laughs> To się jaja są śmieszne.
<laughs> Co ty gadasz?
Co? Co?
Co ty gadasz?
Tak się rysuje, tak się rysuje, to jest śmiesznie.
Dobra.
Co ty gadasz?
A Nubek, ty nie masz plastyki w szkole?
Mam! Patrz, jak narysowałem. Czy już koniec?
Co?
Nie, jeszcze chwila.
Czekaj, zaraz, zaraz będzie koniec. Mam wrażenie, że żółciakowi pasuje jabłuszko na koszulce.
<laughs> Co to jest?
Wydaje mi się, że może mieć jabłuszko na koszulce.
Jabłuszko? Ej, no to jest jakaś myśl.
Tak.
Ja zarysowałem.
Jest jakaś myśl, zobaczymy. Dobra, zrobiłem! A teraz zobaczymy, jak reszta narysowała. Okej, zawody skończone. Jak myślicie, kto będzie najbliżej w zgadywaniu, jak wygląda żółciak? Uwaga! Co to jest? To jest rysunek Paliona! What?
No ja taki chłopczyk to jest, chłopczyk.
Ja nie mogę, czekaj, co to jest?
A ja mam taką żółty.
Jak on wygląda?
<laughs> Czy on ma frytki maka?
<laughs> Jak on wygląda?
Tak. I łapka w górę, bo jest dobry.
I łapka w górę, widzę, jakie zęby ma. A Kati narysowała. A!
Ja się inspirowałam kurczakiem.
<laughs>
Jakim kurczakiem, co?
<laughs>
Pa, dobra.
No bo żółty, nie?
Ja obstawiam, patrz, że będzie miał takie jabłuszko na bluzie, mam
Pa, coś
I dobra, kto jest
wrażenie.
pisze, ej, ej, on coś
najbliżej? Kto jest najbliżej?
O, dobra.
pisze, on coś pisze.
Dobra, teraz on nam się pokaże. Wygrywa.
Wygrywa Nubek, co?
Wygrywa nowe.
Co jest?
Ale ja nie mogę, się posikam.
Co?
Naprawdę ty tak...
Ej, coś dostałeś, Palion to zabrał.
Ej, co tu jest?
Żółciak!
Patrz!
Ty naprawdę tak wyglądasz? Co to? Ej, co?
Zeszyt!
What? Dostaliśmy zeszyt od żółciaka! Co jest? No ale fajny.
I tu jestem ty i ja.
What? Można pisać w nim! Ja cię kręcę, jest lekcja temat. Patrz, Nubek, będziesz w tym zapisywał swoje rzeczy w szkole, jak będziesz.
<laughs>
Wow, ale to wygląda i to jest nasza okładka.
Oj no, widzowie, te zeszyty są w mega promocyjnych cenach, naprawdę. Niektóre zeszyty nawet o minus 70% są tańsze, więc wbijajcie na wojanshop.pl, ponieważ jest to najlepsza okazja do zrobienia takich właśnie zakupów.
Jakie fajne!
Patrzcie. Uuu, dobra, mega fajnie mi się podobają. To teraz, żółciak nam się pokazuj, bo miałeś nam się pokazać, co nie? Czekamy na to.
Umowa była umowa.
No właśnie, umowa to... O! Co jest? A! C! E! E!
Spodnie tylko jak po spodniach ocenić?
Ej!
Ej, kto miał najlepsze spodnie? Chyba ja, patrz, pasek.
Komu pasował?
Ja też mam pasek.
Ja też mam pasek?
Ej, dobra, pasek faktycznie, Nubek, zgadza się, miałeś pasek.
Ale to i narysował takie spodnie typowe.
Ta, ale one nie są pomarańczowe u niego, one u niego są czarne.
Ej, teraz jak mamy się dowiedzieć o innej części ciała?
Okej. Dobra, może będziemy mieć kolejne zadanie. Dawaj, żółciak, kolejne zadanie. Ale patrz, te spodnie nie są żółte, mają tylko żółty pasek.
Tak, tak.
Żółciak, kolejne zadanie za mną.
No bo trafił, no bo trafił.
Dobra, idziemy! Zobaczymy, kto trafi kolejne zadanie. I patrz, doprowadził nas do jakiegoś wyścigu.
Fury!
Patrzcie, tu są nasze wszystkie auta.
Fury, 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 fury.
Czekaj, żółciak bierze udział w wyścigu też?
On coś pisze, patrzcie, on coś
Yo!
Pa.
pisze.
Co pisze? Czyli drugie zadanie to wyścig. Zadanie, wielki wyścig, jest nagroda. O! Jest nagroda!
O.
Ej, fajnie, dobra, a jak duża jest ta trasa? Spójrzmy na nią, czekajcie, jak ona wygląda, ja muszę tam... O, nie mam nawet jak podlecieć.
Da się to zobaczyć stąd?
Dobra, przejedziemy, to zobaczymy, słuchajcie. Wsiadamy do aut, słuchajcie.
Każdy ma wyrównane szanse, nie znamy trasy.
Tak, auto jest po prawej stronie kierownica, jakby co. O, mamy. I co?
<laughs> Czekaj, dobra.
Jesteście gotowi?
Ej, ej, falstart, palion!
Co się dzieje? O dobra,
Daj.
Lecimy!
jesteście gotowi? 3, 4, start! Palion jak ruszył!
O!
Palion jak ruszył! O, nie wypadnijcie tutaj.
Ale lecimy! Jakie to jest długie, Toit!
Ej, to jest ogromne, to się toczy tam dalej. Dobra, Palion jest zielony pierwszy. Za nami jest od razu żółciak. Uważaj, Palion, ponieważ za nami od razu jest żółciak.
A, szybko!
Nie ma skracania.
To Kati robi! <laughs>
Co?
<laughs>
Ej, Kati, gdzie ty jesteś?
Kati oszukuje!
Oszukista, oszukista!
Nie, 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 zaraz będzie dyskwalifikacja, jedziemy! Ale wyścig.
To na prowadzeniu Kati!
Elegancko po trasie.
<laughs> Ja nawet jej nie widzę. Ej, wyprzedziłem Paliona!
Jest!
Wyprzedziłem Paliona!
Nie!
Jest! Jest! Jest!
Pierwszy, jest, jest, jest pierwszy!
Ja byłam pierwsza.
Co? U mnie się wyświetlało...
No ja tu stałam.
Dobra.
Nubek stracił samochód.
Co się stało z Nubkiem?
To jest nubo.
Nubek! Co się wydarzyło?
Wjechał w kaktusa.
Zepsuło mi się auto.
<laughs>
I co
Biedny
To się da
teraz?
Nubek.
wyklepać, Nubek, to się da
Co teraz?
Wjechał w kaktusa.
wyklepać.
Co teraz?
Aj, no biedny Nubek. Dobra, zróbmy coś takiego, bo dziwna była wygrana. Niby wygrała Kati, potem ja widziałem u siebie, że ja, Palion, że on.
Ale ja tam pierwsza wjechałam.
O, dał mi dirta! Dzięki!
Zróbmy coś takiego, że podzielimy się nagrodą w takim razie. Jaka jest nagroda? I mam nadzieję, że nam się pokaże.
Zależy, czy da się nią podzielić.
Żółciak, pokaż nam się.
A ja dostałem dirta!
Koksy! A moje! Haha, nie podzielę się. Nie no, żartuję, podzielę się.
A to tem, a moje, haha.
<laughs> O, i Kati, masz
O,
Łek, co to jest?
jeszcze te.
Jakieś złoto.
Dobra, oddam jeszcze dwa z jabłka i git.
Ja wam też mogę porozdawać trochę, jak chcecie.
To temu nie przełamię, sorry.
Nubek, ty pewnie nie chcesz nawet. Ty pewnie nawet, Nubek, nie chcesz, ale dam ci, żebyś coś zjadł.
ja mam dirta.
<laughs> I teraz błagam, czy ty nam się w końcu pokażesz, żółciaku? W końcu to jest... O, tak, pokazał, że tak. To jest czas na to. Uwaga. Ej!
Fajnie, super.
O, ale ma plecak!
Plecak?
Dobra, ten plecak
Backpack!
Ej, to jest ten plecak, co widzieliśmy.
widzieliśmy już. Tak, i co? I to żółciak ma plecak na sobie? Tak cały czas? Okej. Ej, w sumie to jest sens, to ma sens, bo on cały czas nam daje jakieś rzeczy, więc on pewnie musi mieć bardzo dużo miejsca w tym plecaku.
Chyba jest głęboki chyba jest, co?
Ten plecak jest ogromny, on tam chyba wszystko trzyma. Gotowi na kolejne zadanie? Tak, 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 dawaj kolejne zadanie. Musimy się dowiedzieć, jak wygląda żółcia. Dobra, jesteśmy w kolejnym miejscu, kolejnym zadaniu. Ekipa, jak się trzymacie?
Coś żółtego, pakiet to jest długie.
Ogromne, patrz. Ja nie mogę. Dobra, ustawmy sobie spawn pointa, skoro tutaj jest, to pewnie jest
To jest
Kiedy on to zrobił?
ważne.
wielki quiz żółciaka!
Wow, powodzenia, to co?
Ej, spodobała mu się chyba ta ksywka, co?
Tak, żółciak, ty będziesz chyba się nazywał żółciak normalnie. <laughs> Nie?
<laughs> Nie, nie.
Czemu nie? To oznacza, że będzie się jakoś inaczej nazywał. Okej, dobra, sprawdźmy w takim razie zadanka, jakie tutaj mamy. Tylko dajcie mi tutaj wejść, o, i spójrzmy. Jaki kolor jest ulubiony Paliona? <laughs>
Nie no, proste,
Niebieski, nie.
Niebieski!
zielone.
Niebieskie, niebieskie.
A tak, bo... Nie, ty miałeś piosenkę nawet taką zielone.
No właśnie, Nowek, już przez chwilę myślałem, że nie zgadniesz. Dobra, zielone, idziemy. O, przeżyliśmy. I co jest w złych miejscach? W złych miejscach jest lawa! Możemy tutaj wpaść!
O nie, o nie, ej, ja nie chcę umierać.
O. Kto stworzył Minecrafta?
Birobrain.
<laughs> Herobrine czy Notch? No, Nubek, jak myślisz, kto stworzył?
No kto, no bo...
Birobrain jest zły, więc może on.
To chyba...
To stary, musisz pójść sprawdzić.
Czemu zła postać miała stworzyć?
A kto?
Musisz pójść sprawdzić, Nubek.
No idź, idź tam.
Sprawdź. <laughs> Idziemy dalej.
Oj!
Żyje!
Jak on przeżył?
Wyszedł z lawy.
Cicho, cicho.
Jakim cudem, Nubek?
Dobra,
Ty.
On ma zbroję z Dirta, dlatego.
za sekundę mnie nie ma.
A, nie przetrwał! Dobra, kolejne pytanko. W którym roku pojawił się Nubek 1, 2, 3?
Tu chyba.
2021 czy 2022?
O! E.
Ja obstałem 2-1, ja nie wiem, 2-1 chyba.
Czekaj, mamy koniec roku teraz, co nie?
2, 2.
Mamy
2 lata to już na pewno, ponad 2 lata.
2 lata.
Aha, tak, ej no.
Tak, tak, no faktycznie 21, ja już liczę 24. 21, tak.
Ja też właśnie tak źle policzyłam, dobra.
21.
Dobrze!
Jest, jest! A gdzie jest?
Ej, a Nubek?
Nubek? Halo?
Czy on będzie wiedział?
Nubek? Jesteś tu?
Ja już idę, tak.
Gdzie ty jesteś? Ustawiłeś sobie spawn pointa czy nie, Nubek? Bubek.
No, jestem.
Nubek, bubek.
W kim jest zakochany Nubek? Nubek! Powiedz nam, w kim jesteś zakochany!
Ej, nie wiedziałbym
Aha!
O nie.
szczerze.
Powiedz!
Musisz wybrać między Nubcią a Stefanką! Woo!
Jestem wierny, jestem.
Teraz tak, Nubcia to jest stara miłość, a Stefanka to jest nowa.
A, tak, tak.
A stara miłość rdzewieje, więc idę tutaj.
<laughs> <laughs> Co?
Jak rdzewieje, to do Stefanki powinieneś
Czekaj.
Dobrze!
wejść.
Ej, patrz! To było pytanie, na które nie było błędnej odpowiedzi.
O, czyli Nubek nam musiał po prostu o tym powiedzieć, czyli Stefancia idzie w wstawkę, tak?
I faktycznie.
O lol.
Wszystko jej powiem.
Nie, nie, nie. Dobra, przejdźmy do następnego pytania.
Jak nazywał się koń Wojana? Gienek czy Ryszard?
Ryszard.
Nie no, Ryszard, Ryszard.
<laughs> To jest łatwy quiz, idziemy do Ryszarda. Let's go! Okej, mamy dalej.
Uhu!
Czy Nubek 1, 2, 3 lubi diament?
Nie, nie.
Nie, no przecież to jest wiadomo.
No, <laughs>
Czy Palion chciał zabić pieska Pimpka?
no oczywiście, że tak.
<gasps> Ej, teraz się dowiemy prawdy o Palionie.
Tak.
Nie no, nie no, kiedy? No błagam was.
Dowiemy się prawdy o Palionie.
Ej, Żółciak wiedział.
Chyba, że byłem opętany, ale nie wiem, nie
Żółciak!
Czekaj.
pamiętam.
Ja już znam prawdę.
O, nie chciał!
O, łatwo, łatwo.
Ale miło! Ale miło, dobra. Czy kolor żółty jest fajnym kolorem?
Nie. <laughs>
Nie.
<laughs> Yo, yo! Dobra, sprawdzamy na... No tak. Ej, Dirt tam wpadł. Lol.
To dla nubka.
I?
Nubek. Dobra, wskoczyłem, jest tak, dobra.
Dla mnie?
Jaka postać na Wojanowicach przekupowała Nubka Dirtem? <gasps> Haker?
O ja.
Czy hakerka? Ej, mam...
Ale nie obydwoje?
Haker nie przekupywał, on mi dawał po prostu jak coś, żebym szedł za nim.
No to fajnie, <laughs> no to fajnie.
A, czyli nie przekupywał, tylko dawał, okej, tak to działa. No dobra, czyli haker.
No.
O, git.
Ej, czemu haker?
O, dobrze.
<laughs> No bo dawał, to przekupywał. No. Czy wejdziesz na Wojan Shop na Black Friday?
Nie.
Wiadomo, że tak, na Black Friday wchodzimy na Wojan Shop, tak, ponieważ wszystkie produkty są przecenione i Black Friday trwa tak naprawdę przez cały weekend.
Ej! Ale patrz na kolejne pytanie.
Jakie jest? Czy Palion miał przezwisko Burak? A, Burak!
Tak.
Burak, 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 Burak. No właśnie.
Od dzisiaj jesteś burak.
Ha, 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 ha.
To co, jak myślicie?
Nie miał.
O!
Ej, przeżył.
Przeżył. No tak.
Też
O nie!
Ej, co?
O!
What?
Co?
Jak to miał
Kto mówił
Dobra,
przezwisko Burak?
burak? Kto mówił burak?
żółciak, żółciak, my sobie porozmawiamy, co?
<laughs> Żółciak jak się cieszy pewnie teraz.
Jakim cudem ja przeszedłem nie ginąc?
Ja też przeszłam.
Ja też!
Ja w ogóle nie dostałem nic.
Żyjemy. Dobra, zjem se, bo zaraz to się zaraz źle to skończy. Okej, czy Wojanowice istnieją ponad 300? No jasne, przecież nagrywaliśmy odcinek.
Tak.
Ej, co to?
Jej!
Koniec.
Jakaś skrzynka. <gasps> Magiczny kubek Wojan Team!
Wow!
Magic!
Patrzcie! Magiczny kubek! I da się z niego pić nawet pewnie, co?
Wow!
Sprawdzamy. Czy da się? Da się z niego pić!
Co?
Ej, stary, on mi dał głód! Dał mi głód! Jestem najedzony teraz.
Zjadłeś, to widzisz, taki dobry kubek,
Wow.
<laughs> <laughs> Taki dobry kubek.
że zjadłeś z kubkiem.
I ten magiczny kubek również jest na przecenach Black Weekendowych, ale kto wie przez jaki czas, ponieważ w niedzielę się kończą promocje, znaczy tak naprawdę koniec niedzieli się kończą promocje i pamiętajcie, że również promocje trwają do wyczerpania zapasów, więc jeżeli się coś skończy, jeżeli jakiś produkt zniknie z magazynu, to również nie będzie go już na Black Weekend. Więc widzowie, róbcie szybko zakupy, póki te produkty jeszcze są, bo mogą się szybko wyprzedać. Promocje naprawdę są mega fajne, Kozackie i na pewno znajdziecie coś dla siebie, a przecenione jest naprawdę wszystko. Wojan Team Black Weekend!
Wojan Team Black Friday!
Black Friday, tak!
<laughs>
<laughs>
Okej, i teraz słuchaj, żółciak, miałeś nam się pokazać, więc proszę nam się pokazać w trybie now.
Pokazuj się.
Uwaga.
Ja zapamiętam tego buraka.
Co on? Ej, dobra!
Ej!
What?
On tam teraz się pewnie zmieni.
Przebieralnia?
Halo? Halo? On się zmienia, czy nie się...
O, widać!
Ręce!
O!
Wow!
Ej! Ej! Coś poznaję chyba te ręce!
Żółte ręce. Skąd?
Skądś poznaję te ręce, słuchajcie.
Przewidziało ci się chyba.
Co ty gadasz? Skąd ty go widziałeś niby?
I jeśli to jest...
Ja nigdy go nie widziałam.
Dobra.
Ej, to jest człowiek! On ma ręce człowiecze!
To jest człowieczy człowiek. Już wiemy mniej więcej, czego się spodziewać w takim razie. Ej, widzowie, mi to już po głowie coś chodzi, wam pewnie też. Gotowi na kolejne zadanie? Tak, tak, zróbmy szybko to zadanie, bo ja już chcę zobaczyć twoją twarz, tak.
Lecimy!
Okej, mamy kolejne zadanie. Jest to zadanie strzeleckie z tego, co widzimy. Nasz żółciak przygotował. Weźcie sobie po jednym łuczku właśnie.
Strzel, zestrzel, a zestrzelisz.
I dobra, pierwsze, najłatwiejsze to musi trafić noobek, bo to jest dla nubków, okej?
O! O!
A potem idziemy na prosy. Na prosy, uwaga, czy noobek trafi, uwaga. Czy ty naprawdę...
Ja nie... Ej, on prawie sam to trafił!
Ej, trafił!
Nawalam, nawalam!
Ej!
Co się dzieje?
Jak on to... On pewnie trafia... Ej, co?
Ej, dwa... Co, dwa naraz?
Ej, trafił dwa naraz, co?
Ej, dlaczego dwa naraz jednym strzałem? Co to było?
Ej, kolejny ty, noobek! Jak on On wszystko
Gardzi, w kogo ty strzelasz?
Czekaj, nawalam!
trafia. Ej, dobra.
Żółciak lepiej uważaj, bo on strzela wokół osi własnej.
O właśnie, tam widzę taki jeden przycisk, który będzie nie do trafienia pewnie.
Ej, widzisz?
Dobra, ja też w takim razie trafiam, uwaga. Trafiałem, trafiałem, tam nie trafiałem.
Ja też!
Tam trafiałem.
Ale fajny jest ten daleki, co?
No ten daleki, jak ktoś trafi ten daleki, to wygrywa coś pewnie, na pewno, tak musi być, tak musi być.
Ja umiem strzelać, bo ja...
Uwaga, nie mogę trafić tego.
O.
No nie, byłem tak blisko. No nie! Dobra.
Trzeba umieć upolować, tak jak co?
Ja cię kręcę, no słuchaj.
Ile osób strzela do niego?
Ja mam wrażenie... Jest, trafiłem, dobra, został jeszcze tylko tamten. Okej. Co? A wszyscy trafiają do tego dalekiego! Nikt nie robi tych pomiędzy.
No. Jest!
Trafiłeś?
Jest!
Palion trafił!
Let's go!
O lol.
Ej, ja trafię w żółtego!
Ej, ale trafcie resztę jeszcze, bo tutaj się reszta jeszcze musi zrobić.
<laughs> Ej, ja mogę trafiać w żółtego, patrzcie!
Ja nie mogę tego trafić. A, no tak, traf żółciaka.
Wow!
No ja nie mogę w tego trafić
Oj!
Ała, Kati,
nawet.
Sorry.
ale boli!
Co jest?
Sorry.
O, dobra, trafiłem, dobra. I jeszcze tam. Jo, dobra, czy ja trafię teraz ten ostatni? Uwaga. <gasps> O, prawie! Jo! Dobra, sprawdźmy teraz. Nie, trochę nad. Ej, co?
Jest!
Ej, co?
Dobra, wszystko, wszystko jest.
Jest prawie wszystko. Wszystko jest, wszystko.
<laughs>
Wszystko, dobra widzowie, udało nam się. Woo! Pokazuj kolejną część ciała. Kolejna część ciała. Dawaj, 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 dawaj. Nie czekaj, nie czekaj, nie czekaj.
Ryryryry.
Żółciak, żółciak, żółciak. Dawaj, co to jest? Najpierw nagroda.
Najpierw nagroda.
O!
Nagroda.
Daj nagrodę, daj, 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 daj. <gasps> Czy ja widzę?
Jaka różdżka!
Długopis!
Długopis Wojan Team!
Jaki ogromny!
Deskorolkowy!
No!
Jak on fajnie wygląda, jak się go trzyma w rękach, co? O, Kati, weź go!
Wow!
Zobacz, jak fajnie wygląda w ręce! I taki również możesz mieć ty!
Mogę przetestować? Dajcie na chwilę. Patrzcie.
Ten długopis jest przeceniony również, tak jak wszystkie inne produkty na moim shopie. O, i na przykład nadaje się do bicia nubka.
<gasps>
Nie?
On ma 9 obrażeń, stary, co to jest w ogóle?
Co?
Oj, tak, na sprawdzianie się tym pisze, to obrażenia są.
Czekaj. Ty, czekaj, czekaj, czekaj.
Ła! Ła!
<laughs> Ile zabrałem ci? Ile ci zabrałem?
Mega dużo!
Jo, dobra.
Trzy serca.
Weź mnie raz uderz tym.
Może musisz zrobić miecz Wojan Team, co?
Patrz. Patrz to.
Ej, te 4 serca mi zostały! Wow. Ej, dobra, ja zabieram ten długopis, ten skoks.
Ej,
On jest...
trzeba zrobić miecz Wojan Team.
<laughs> Ej, dobra, robimy mieczyk. Ej, dobra, pokazuj nam kolejną część ciała! Bo tutaj brakuje czegoś, właśnie. Tutaj czegoś brakuje.
Klatka, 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 klatka.
O, zabudowa.
A, zasłania się znowu.
I teraz pewnie nam się pokaże, pokaż nam się, pokaż nam się. O, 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 tak!
O!
Teraz ja już wiem, kto to jest, słuchajcie.
Bluza!
Kto?
Nie mogę wam powiedzieć. Musisz nam pokazać najpierw twarz.
O.
Pokaż nam twarz!
Ale możesz się mylić, Wojan, możesz się mylić ciągle, wiesz o tym.
Jak to nie? Czekaj, patrz, może tutaj troszeczkę widać. Patrz, tutaj troszeczkę widać, czy nie?
Ale możesz się mylić, wiesz o tym.
Zwykły ziomeczek, ty!
Jeszcze jedno zadanie.
Jeszcze jedno zadanie.
Dobra, jakie? Jakie zadanie? Szybko, jakie zadanie? Szybko, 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 szybko sprawdzamy. Musimy się dowiedzieć, o jakie zadanie chodzi.
Ja, żeby nie było jakieś słabe, nie?
<laughs>
Znajdźcie 10 moich główek.
10 moich główek.
W sensie tych ze znakiem zapytania?
A bo my nie wiemy, jaką ma główkę, ty debilu.
<gasps> Ze znakiem zapytania, no co jest?
<laughs> Nówka postrzelił.
Ej, daj mi trochę fajerwerek, palion, bo ja nie mam fajerwerek.
Lecę do ciebie. Uwaga, pa, dostawa lotnicza.
O, lotnicze zrzut, co nie? Jaki zrzut zrobił.
<laughs>
Dobra, widzowie, szukamy w takim razie tych główek ze znakami zapytania. Gdzie one mogą być? Wydawało mi się, że gdzieś widziałem jedną.
Widzę pierwszą, dawaj do parku, dawaj do parku.
Do parku? Ała, dobra, do parku jestem.
Dawaj do parku, dawaj do parku.
O, jest, faktycznie.
Czyli tak to wygląda, tak to wygląda.
Mamy już jedną z 10. Okej, szukamy dalej w takim razie.
No Wojan zbiera, Wojan zbiera.
Tojt, chodź do mnie, Tojt. Tutaj jestem w parku, chodź.
Gdzie?
Popatrz na dom Kati.
Domek Kati! To właśnie tam jest kolejna! Dobra, musimy tam sobie jakoś wylądować, co nie?
Parabole tańczą, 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 tańczą.
Tańczą, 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 tańczą parabole.
Tańczą, tańczą, tańczą. <laughs>
Domek Kati mamy. Okej.
Dobra, szukamy dalej, szukamy dalej.
Gdzie mogą być kolejne, co? Może gdzieś na...
Może w jego domku.
Może psy jak...
O, może w jego domku, właśnie.
O.
Ty, czekaj, tutaj jest? Nie widzę.
Nie ma.
Nie.
Nie widać, ale jest jeszcze jego drugi domek.
Jest pod moim wieżowcem, pod moim wieżowcem!
Tak? Dobra,
Tak.
A jest, fakty, fakty.
sprawdzamy. To faktycznie główka jest. Tak. Dobra, gdzie one mogą jeszcze być? To.
Daj Tojtowi, zbiera.
Ja już mam trzy.
Dawaj.
Już mam trzy, czaisz? Dużo, nie?
O tak. Dużo. A może w moim domku?
Widzę tutaj kolejne, patrz! Na Apple Store.
Apple, Apple.
Faktycznie.
Już masz ile? 4?
No trzy teraz będę, znaczy teraz cztery, tak, razem z tym już cztery. O nie, nie mogę tego zebrać. Jak to mam zebrać? Muszę
Już ci pomogę.
Tu nie widzę, tu nie widzę.
Już ci pomogę.
postawić jedną główkę. <laughs> Jak to? <laughs> Aha, dirt, już zebrałem, Nubek, zebrałem.
Już jest, Nubek, jest.
Nie, ja ci pomogę. Nie, ja ci pomogę.
<laughs> Nie, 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 już nie, już nie.
Szukajcie główki, a znajdziecie.
Nubek, możesz już oddać te dwie główki, bo...
A, nie ma.
O, dobra, dziękuję bardzo. Gdzie są kolejne w takim razie?
Loli.
Szukamy następnych. Czy one gdzieś tutaj się kryją, moi drodzy?
Pewnie na policji.
Na policjantkim. Dobra, my powinniśmy się rozdzielić i poszukać, bo tego pewnie będzie dużo.
No. Ja idę w drugiej części Tojtkowic szukać.
Na pewno będzie tego dużo gdzieś jeszcze pochowane. No tak, nawet... Ej, czekaj, co tu mam? Ej, tak, widzę nubka! Zbieram.
Ej, u mnie w domu? Czemu tutaj wszedł?
Skoro była u Nubka i była u mnie, to będzie pewnie też u was.
<laughs> No bo nie denerwuj się.
U mnie i u Paliona, tak? No musimy tego poszukać.
Tak.
Mam, mam, mam!
Ej, co to za znak jest?
Jaki znak? Jaki?
Zakaz dziewczyn?
Obok drzewa na drzewie znalazłem.
A, Nowek. No, pamiętasz, jak tam w Wojanowicach na dziewczyn było, nie? No to Nubek
No tak, ale tam jest
A, no.
zrobił odwet.
zakaz chłopaków.
Nubek zrobił odwet. <laughs> Co?
No i co?
Obok drzewa na drzewie było.
O, dobrze. To szukamy dalej w takim razie. Ty, mieliśmy sprawdzić jeszcze domek ten żółty, co nie? Tak mi się wydawało. Tutaj.
A tamten, no tak, tak, ten pierwszy. Zobacz.
Sprawdźmy, czy coś faktycznie tutaj będzie. Na zewnątrz nic nie widzę. Nic nie słyszę. I słuchajcie, prawdopodobnie jak znajdziemy wszystkie te główki, to już... O, mam kolejną, dobra, faktycznie tutaj była. I co jest?
Tutaj! Bobodziara.
To jest, nie złapałem jej, czy złapałem? Tu jeszcze mam, no właśnie. Już mam 7, słuchajcie. <gasps> Nice. I mówiliście, że na bobodziarce było, to sprawdzamy.
Bobodziara, bobodziara ósme.
O, 8. Dobra, zostały już...
Jeszcze tylko 3.
Tak, <laughs> 3. Jak mamy 8, to tak, oczywiście, że 3 nowe, oczywiście. Dobra, gdzie tu mogą być jakieś kolejne? Może na tym domku? Nie.
To na moim skinie.
Na moim domu nic nie ma.
Może na skinie.
Czy gdzieś... O, na skinie? Dobra, faktycznie, to ma sens. Na skinie, szukamy na skinie. Uwaga, naokoło. Poszukam tutaj. Nigdzie nie ma, z tej strony też nie. Dobra, zaczynamy się.
A stadion się wlicza?
O, tutaj mam, tutaj mam.
A gdzie?
Gdzie ten debil grał te grówki?
Trafiłem. 9 mam, 9, jest. Dobra. To co? Ostatnia, co?
Jedna główka po całych Wojanowicach.
Oh my god.
Najgorsze to jest jak z jedna zostanie, nie?
Tak, i gdzie?
Ja znalazłam!
Gdzie, Kati?
To?
Jest! Przy murze! Takim, przy swoim wieżowcu.
A przy murze, przy wieżowcu?
Tu, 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 Wojan, tu.
No dobra, już mam, tu jestem, hej!
Uuu.
A, lol, co ona tutaj robiła?
Ej, dobra, gdzie jest ten żółty typek? O, tu jesteś, typku.
Żółtki, typku,
Pokaż twarz!
Pokaż twarz!
żółtek!
Pokaż twarz, pokaż twarz.
Masz wszystkie 10. Pokaż twarz.
Pokaż twarz!
Ja usiądę.
Oj, dał nam jeszcze zeszyt kolejny.
Co?
Okej, Wojanowice zeszyt, nice.
Daj mi.
Proszę, to ja już mam.
Uuu.
Dobra, pokazuj twarz!
Ej, może...
Trybie now, trybie now. A.
Zasłonił się.
Nie, nie zadzwaniaj! Co się dzieje? Ej!
No siemanko!
A, to jesteś ty, wiedziałem, jak już zobaczyłem ręce!
<laughs> Widzisz? Widzisz,
Jak wy się
Tyś!
ale cię wrobiłem, ale cię wrobiłem, ale cię
znacie? Co tu się dzieje?
Co to jest?
wrobiłem. O, no
Ty, bo ja jestem
Ja wiem, kto
hejka.
odklejony od rzeczywistości.
to jest! Ja was poznam, bo ja już wiedziałem od rąk mniej więcej, podejrzewałem.
No, dokładnie.
Słuchajcie, to jest Ptyś!
Iść, mnie siema wszystkim, hej.
Skąd wy się znacie?
Z Robloxa, Bomboxa.
Kryś?
Co to jest?
Z Robloxa?
No ja.
To jest Ptyś, słuchajcie, Ptyś, mnyś, mnyś.
No.
I on, właśnie.
Cześć, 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 Kryś, jestem Nubek.
Czemu mi nie mówiłeś, że dołączysz na Wojanowice?
Cześć do mnie. No bo, kurczę, no nie chciałem ci mówić, ale w sumie to fajnie chyba, nie? Niespodzianka taka, no.
Ty, no fajnie, dobra, to co?
Krysiu, Krysiu, dziękuję za dirta.
Jaki Krysiu? No co ty gadasz, Krysiu?
<laughs> Kryś! Kryś, Kryś!
Ej, ale wyglądasz na mega luzaka, lubię cię.
Jesteś giga luzak.
No, mam luz, mam esse, wiesz? Essa, essa.
Ale masz nie no, ptycho!
Masz esse?
Mam!
Ej, Kryś, Kryś,
No co?
A co trzymasz?
ty się wydajesz spoko.
<laughs> Kryś!
Kryś!
<laughs> Jaki Kryś?
Ej, jak Nubek cię polubił, to już jesteś Kryś dobry, jesteś dobry Kryś.
No co ty mówisz? No.
Słuchaj, a co to za plecak?
Jest, jest, jest.
Bo tego jeszcze nie widziałem. Nikt z nas nie ma takiego plecaka.
Ej, właśnie! Wiesz co, ja mam taki mega fajny plecak i w tym plecaku mam fajne itemy. I rzeczy, i wszystko, fajne, no takie, no,
Jakie? Jakie? Jakie?
A jest głęboki?
podobają mi. No bardzo, no.
Jest dużo itemów ma tam?
A jest pojemny?
No po kolei, chłopaki, no spokojnie, no tak, to jest mój plecak i
Ile masz tam itemów?
A masz tam różowe itemy?
tam jest wszystko.
O!
Mam nawet wszystkie kolory świata, nie? Wszystkie kolory tęczy mam.
No dobra, co?
Patrz.
Poka.
Wow, zegarek ma!
Zegarek!
O!
O.
I masz jeszcze to, o, to jest fajne
Co jest?
Ty!
jeszcze.
Ej, a coś w moim kolorze się znajdzie?
To takie średnie, ale różowe coś takiego, wiesz.
O, czekaj, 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 kolei, ty co w twoim kolorze?
Nubek chciał.
Dirt!
O, masz taki, a lubisz taki
Ja uwielbiam na przykład, o.
Dirt!
dirt? No to
Dirt jakiś
Uuu.
jest inny dirt.
taki nowy, lepszy, zobacz.
Chwilę, chwilę, coś mi tu nie pasuje.
No. Masz jeszcze taki dirt, masz jeszcze taki dirt, masz jeszcze.
<laughs>
I chłopiec, skąd ty masz takie dirty zakazane?
Jeszcze taki dirt, jeszcze taki dirt, mam wszystkie dirt, zobacz, mam każdy dirt.
Zakazane dirty.
A te nie, to jeszcze nie są w kolorze twoim, ale wszystkie
Co jest?
Ej, ale
Skąd ty masz tyle dirtów?
dirty mam.
ten też nie jest do końca mój kolor, to jest jakiś fioletowy.
No dobra, no.
A daj mnie niebieskie, niebieskie mnie daj.
Niebieski, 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 dobra, to może masz to.
Co?
To jest jeszcze niebieskie, to jest jeszcze niebieskie.
Co?
Jo, mam wszystkie niebieskie rzeczy.
Ej, on ma najlepsze!
Ile on ma rzeczy?
O, to jest niebieskie, to jest niebieskie.
Ej, ja muszę coś powiedzieć. W tym
Siadam.
I to.
W tym plecaku chyba jest wszystko.
No. A zielone, a zielone?
Tak, on tam chyba wszystko, że... Patrz, mam nawet prezent, słuchajcie!
Zaskocz.
Zielone, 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 dobra, co mam zielonego?
Zobacz!
Mam to zielone.
Prezencik normalnie.
Drzewo.
To zielone, to zielone.
O, zielone drzewo.
Co to, kapusta?
Co to?
To zielone.
Arbuz! Skąd ty arbuza masz w tym plecaku?
Daj mu buraka!
Jakie on ma dno głębokie w tym plecaku?
To mam zielone.
Ja nie...
Czekaj, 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 szperam, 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 spokojnie.
O! Worek.
O, to mam! Zobaczcie, niedługo święta, to może taka skarpeta się wam przyda.
What? Świąteczna skarpeta! O co chodzi?
Ej.
No.
Ej, dobra, widzowie, on w tym plecaku ma wszystko!
<laughs>
Ptyś, ptyś, ptyś! I widzowie, YouTube jakimś dziwnym sposobem zdecydował, że ten filmik jest dla ciebie. Nie wiem dlaczego, ale wybrał właśnie ten film i powiedział: ej, to jest film, który warto obejrzeć. Dlatego kliknij tutaj i zobacz ten film, ponieważ jest dla ciebie. Ej, serio, kliknij. Serio, serio, bo to już się kończy, to już nic nie ma. Kliknij, kliknij, kliknij.